Kochani, Gina po raz drugi dzisiaj i Fiksiu po raz pierwszy. Kurwa mać. Gina, sorry, musiałam się odsunąć. Gina i Fix witają. Buba, idziemy na dół. Albo... Kuźwa, wziąć ci tą piłkę. Czy ty jej nie wypuściła przy psie, bo poleci w pizdu pod auta. Gina, kom? Daj to! Powiedziałam i czekaj. Nie, zaraz dam. Idziemy. Gina, bo ją wypuści. Gina, lewa. Lewa, naprzód. Powiedziałam, bo ją wypuścisz i będzie po piłce. A tu jest z górki i poleci. O kurwa, widzicie, co one zrobiły? Patrzcie, co one zrobiły. I kurwa, geniusze jak zawsze. Kochani, napieprzam mrozem. Znaczy, południe było spoko, ale przesiedziałam w domu, też materiały robiłyśmy. Gabrysia jeszcze dalej nagrywa. No i było w... Widzicie, jakie ładne niebo. I było ciepło, bo słońce, a teraz zaś, tak jak szósta trzydzieści pierwszy spacer, tak teraz robi się ciemno i robi się znowu zimno. Ale takiego nieba nie zobaczycie nigdzie więcej, tylko tutaj. Ała. I ewentualnie takiej ładnej gleby. Jak się wypierdyle. Czy Buba ma dalej? Ma. Dobrze. Buba ma, Buba ma. Tak, plątaj się jeszcze bardziej niż to robisz. Oczywiście. Zaplątaj się w ogóle o sto sześćdziesiąt stopni. No super dziewczyna.
Kochani, ja nie wiem, co mam do was mówić. Może sobie po prostu popatrzcie, jak pieski idą. Nie mam weny dzisiaj. Teraz. O. Babciu, czemu się denerwujesz? Albo na co się denerwujesz? To jest dobre pytanie. O, to jedzie. Chodźcie. Chodźcie, odsuniemy się na bok. To to będzie prościej. Jak szybko pojedzie. Skręca, jak nie dał kierunkowskazu. Kurwa, cztery na godzinę. Stop, stop. Stop. Albo dwa na godzinę jeszcze lepiej. O. Chodźcie. No nie zabierzesz jej tej piłki. Gina prawo. Idź, idź na prawo. Gina, Gina na prawo. Gina prawa. Prawa. O, super, brawo. Pięknie, dzidzia. Super, brawo. Kochani, ciężko jest nagrywać dwa psy w jednej, telefon w drugiej i jeszcze smycze przyciągać do siebie. Nie, dziewczyny? I fix. <laughs> Chodźcie tu. No, stać. Czekaj. Zostań. No super, chodź. Brawo, dziewczyno. Matka dumna być. Tak? Z ciebie też? A czemu z ciebie miałabym być? Jak ty jesteś po prostu udany, że hej.
Czekajcie. O, dobra. Idziemy. No, dawać. Kochani, jakie one są niedobre. Się poniosło chyba za bardzo. W choinki włazi, słuchajcie. Brak słów. Tak. Trzymaj to. No właśnie. Chyba najwięcej buby. Buby najwięcej, tak. No tak. Idziemy. Nie gub się ostrość, nie gub się. Jak tak nie ma za dużo światła, to się ta ostrość jednak gubi mu. iPhone jak iPhone. Ale to światło w cztery K sześćdziesiąt klatek mogłoby być lepsze. Gina, bring. Bring. Fix. Nie wsadzaj nosa tam, gdzie jest kupa śniegu, błagam. Nie róbcie tak. Grunt to na spokojnie zawsze. Słuchajcie, spokój nas uratuje. I powiem wam jeszcze coś, wysikałam się przed wyjściem i znowu mi się chce siku. Cudownie. Excellent po prostu. Tak? No, ja wiem. Wy się wyszczacie gdziekolwiek. Matka już nie za bardzo. Czy ty masz, kochanie, piłeczkę? Dalej masz, dobrze. Patrzcie, jak maszerują równo.
Słuchajcie, patrzcie, jak Dżinka idzie po drugim, na drugim spacerze już pod koniec, a patrzcie, jak Fix idzie. Z nieba a ziemia. <laughs> Buba. Buba. Niby idzie do przodu, ale idzie taki obrażony. Nie wiadomo o co, wiecie? Mówiłam, stary dziad już jest. Co mu zrobić, no. Dobra, kochani, dzięki za oglądanie. Jeszcze raz dzięki i Fiksia. Oczywiście zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz i zapraszamy do innych odcinków. Tak, dziadzie. Dokładnie o tobie mówię. Trzymajcie się ciepło, cześć!